Była jedną z najpoczytniejszych autorek swoich czasów. Popularnością w Kanadzie dorównywała samemu Charlesowi Dickensowi. Jej bohaterki zaś niosły i wciąż niosą zarówno te ciepłe emocje, jak i jasność tysiącom czytelników na całym świecie, zarówno tym starszym, jak i młodszym. Aż trudno jest uwierzyć, że ta pisarka sama zmagała się z ciemnością. Razem z wydawnictwem Świat Książki zapraszamy Was na Nieszczęsne losy Lucy Maud Montgomery. Lucy Maud Montgomery. Kiedy słyszymy to nazwisko tej kanadyjskiej pisarki, zazwyczaj wpada nam na myśl od razu portret roześmianej, rudowłosej dziewczynki z dwoma warkoczami. Rozmyślamy o domu na Zielonym Wzgórzu i o całym cyklu książek o Ani Shirley. Książki dla podlotków, książki dla dorastających dziewczynek, których ciepłe wspomnienie zostaje z nami na zawsze. Oj, słuchajcie, obraziłaby się na nas Lucy Maud Montgomery, a raczej Maud, dlatego że lubiłaby właśnie tak ją nazywano. Myślę nawet, że zasmucona odwróciłaby od nas wzrok. Całe bowiem swoje życie, całą swoją pisarską karierę, wyobraźcie sobie, walczyła z przypisaną jej łatką autorki literatury dziecięcej i młodzieżowej. Pisała bowiem dla wszystkich, pisała dla każdego, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Zachwycał się nią sam Mark Twain. Pisała dla starszych i dla młodszych czytelników. Nigdy nie sądziła, że jej opowieści ogranicza wiek. Co więcej, chociaż słuchajcie, jej debiutancka Ania z Zielonego Wzgórza okazała się być takim bestsellerem, to przecież dorobek literacki Maud nie kończy się wcale na niej. Jej liczne powieści i opowiadania niosą za sobą takie poczucie ciepła, spełnienia, jasności. Niosą za sobą takie prawdziwe pocieszenie. Ich bohaterki i bohaterowie również znajdują jasność i słońce w tych największych ciemnościach. Walczą, słuchajcie, dzielnie z tymi przeciwnościami losu, mając za swój arsenał tę bogatą, bujną wyobraźnię i czyste serce. Sama jednak autorka ze swoimi bohaterkami i bohaterami niewiele miała wspólnego. Oczywiście mówię tutaj pod względem emocjonalnym. Jej życie i jej wspomnienia, chociaż tak pieczołowicie wyreżyserowane przez nią samą dla potomnych, nie pozostawiają tutaj żadnych wątpliwości.
Przypomnijmy sobie, słuchajcie, tę historię. Kto czytał Emilkę ze Srebrnego Nowiu, czy chociażby Anię z Zielonego Wzgórza, ten z pewnością skojarzy te motywy. Mała osierocona dziewczynka trafia pod opiekę pary starszych opiekunów i tam pod ich dachem rozpoczyna to nowe, lepsze życie. Być może jej opiekunowie nie są zbyt wylewni względem tego osieroconego, osamotnionego, wrażliwego dziecka, ale ona dzięki swojej bogatej, bujnej wyobraźni, dzięki sile charakteru również, szybko łamie lód w ich sercach. Również ujmuje okolicznych mieszkańców i sama sprawia, że czuje się po prostu lepiej, czuje się milej. I to nie tylko są, słuchajcie, dzieje Ani z Zielonego Wzgórza, Ani Shirley. To nie tylko są dzieje Emilki ze Srebrnego Nowiu. To przede wszystkim jest, słuchajcie, początek życia samej Maud, która w doświadczeniach swoich bohaterek zamknęła swoje własne wspomnienia. Pisarka urodziła się 30 listopada 1874 roku w Clifton na wyspie Księcia Edwarda i była jedynym dzieckiem swoich rodziców. Niestety maleńka Maud miała zaledwie 2 latka, gdy jej mama zmarła na gruźlicę. Ojciec Maud, który postanowił rozpocząć zupełnie nowe życie na zachodnich ziemiach Kanady, oddał, słuchajcie, swoją córeczkę pod opiekę teściów. I ta starsza para zajęła się właśnie dziewczynką. I tak właśnie maleńka Maud trafiła do domu zwanego Silver Bush, którego malownicza i poetycka nazwa odnosi się do małej krzaczastej roślinki w Polsce zwanej drutowcem, ze względu na swój charakterystyczny wygląd. Ale my tutaj na potrzeby tego filmiku właśnie wykorzystamy poetycką nazwę srebrzystych krzewów. Domu, w którym wychowała się Lucy Maud Montgomery. Od razu można poczuć magiczność tej nazwy, tego miejsca, w którym wszystko się dla niej tak naprawdę zaczęło. Rodzina Maud, zarówno ze strony matki, jak i ojca, należała do popularnego kręgu miejscowej socjety. Przyszła pisarka zresztą bardzo często gościła na salonach zarówno swoich ciotek, jak i wujków. Oczywiście odwiedzała również dom tych drugich dziadków, bawiła się z licznym kuzynostwem, przeżywała te swoje pierwsze przygody. To właśnie pośród swojej jakże licznej rodziny maleńka Maud poszukiwała dowodów uczuć, których brakowało jej raczej w domu dziadków. Starsza para, wychowana w innych czasach, w innej epoce, no tak trochę z dystansem odnosiła się do tej jakże wrażliwej małej dziewczynki. Była wrażliwym i delikatnym dzieckiem i chociaż jej dziadkowie zapewnili jej najlepsze możliwe warunki i ogromnie się starali, To sama Maud wspomina swoje dzieciństwo jako samotne po prostu. To właśnie wtedy też była już skazana na te pierwsze chwile dziecięcej melancholii, dziecięcego smutku. Ta ciemność właśnie w postaci depresji i stanów depresyjnych powróciła do niej po latach. Bogata wyobraźnia bowiem wcale nie rekompensowała prawdziwego życia w taki sposób, jak ona sama próbowała pokazać w swoich powieściach. Lucy Maud Montgomery pisała od zawsze. Od najwcześniejszych lat prowadziła dzienniki, prowadziła pamiętniki. Również, podobnie jak jej bohaterka Ania Shirley, tworzyła już swoje własne światy. Pisała opowiadania, pisała pierwsze wiersze, szukając tego azylu od swojego smutku w krainie własnych fikcji. Co prawda nie założyła klubu powieściowego jak jej rudowłosa bohaterka, ale już w 1890 roku jeden z jej wierszy został opublikowany w większej gazecie i tym samym stanowił zapowiedź tego wielkiego talentu autorki. Warto wiedzieć, że Maud przez całe życie zbierała inspiracje. Czerpała je zarówno ze swojego życia, jak i z życia innych, również z gazet. Chociaż my weźmy początek historii legendarnej naszej Ani, Ani Shirley, Ani z Zielonego Wzgórza. Nie wiem, czy wiecie, ale nasza rudowłosa bohaterka zrodziła się z prostego nagłówka w gazecie. A nagłówek brzmiał: starsza para ubiega się o chłopca z sierocińca. Przez pomyłkę trafia do nich dziewczynka. Tak zaczęła się właśnie ta historia i tak również zaczął się sukces samej Maud, która w 1908 roku po oficjalnej premierze Ani z Zielonego Wzgórza stała się jedną z najpoczytniejszych pisarek ówczesnych i najlepiej zarabiających. Jednak im popularniejsza, im bardziej rozpoznawalna stawała się Maud, tym ona sama stawała się coraz bardziej zamknięta w sobie. Od zawsze chciała być pisarką, ba, chciała być czytana, chciała być publikowana, chciała być szeroko znana. Ale jej doświadczenia i ambicja kłóciły się z jej purytańskim wychowaniem. Kłóciły się również z tym życiem pośród wychowanej na tych wiktoriańskich zasadach społeczności. Nie wspominając nawet o samowystarczalności, o finansowej niezależności, jaką Maud wypracowała sobie sama przez lata. To słuchajcie, wtedy nie wypadało młodej, samotnej kobiecie. Nie wypadało takiej starej pannie, jaką wydawała się być wtedy Maud, tym bardziej pośród społeczności tak tradycyjnej, wychowanej na tych tradycyjnych zasadach, jak społeczność na Wyspie Księcia Edwarda. Nie wspominając śmietanki towarzyskiej, w której obracała się na co dzień Maud, do której należała jej rodzina, a która niejednokrotnie wtrącała się w jej życie. Według nich Maud musiała pomyśleć zarówno o swojej pozycji społecznej, jak i o swojej przyszłości. I tak słuchajcie, po latach miłosnych wzlotów i upadków, bo warto również nadmienić, że Maud miała za sobą kilka naprawdę intrygujących i gorących romansów, Maud w końcu postanowiła wyjść za mąż. I wyszła za pastora kościoła prezbiteriańskiego przystojnego Ewana MacDonalda. Ten, słuchajcie, oświadczył się już jej kilka lat wcześniej, ale zaręczyny postanowili trzymać w sekrecie. Po kilku latach wyczekiwania pobrali się i jednocześnie od razu przenieśli z ukochanej rodzinnej wyspy księcia Edwarda do kanadyjskiego Ontario, by tam zacząć nowe życie i tam również założyć rodzinę. Biografka Lucy Maud Montgomery, wielka miłośniczka, badaczka jej życia i wielbicielka twórczości Mary Henley Rubio, w biografii Lucy Maud Montgomery zatytułowanej The Gift of Wings, czyli Dar Skrzydeł, nazywa Lucy Maud Montgomery kobietą niezwykle świadomą swojego wizerunku, natomiast jej życie określa jako taką grę w dymy i lustra. Zresztą słuchajcie, o życiu Maud prawdopodobnie niewiele byłoby wiadomo, gdyby nie sama pisarka. Z rozmów ze zmarłym już dzisiaj synem autorki, z pokojówkami, ze znajomymi, z dalszą rodziną, wyłonił się portret kobiety, która nigdy publicznie nie pokazywała swojej prawdziwej twarzy. Już na początku swojej pisarskiej kariery Maud wykreowała taką osobowość, personę. Kogoś, kogo pokazywała na zewnątrz. Prawdziwą siebie natomiast skrywała między stronami. Wyobraźcie sobie, że już od momentu pierwszych publikacji Maud zadecydowała, by zbierać wszystkie pamiątki związane z jej własnym życiem, które, uwaga, pozwolą jej przyszłym biografom lepiej zrozumieć, kim była ona sama. Miały ułatwić zadanie tym, którzy postanowią interpretować jej życie i spisywać właśnie jego dzieje. Zbierała fotografie, artykuły, wycinki z gazet, fragmenty swoich recenzji, jak również liczne listy, a trzeba tutaj wiedzieć, że korespondencję prowadziła niemałą. Prowadziła również takie zeszyty pełne wycinków, zwane scrapbookami dzisiaj, które pozwalały jej tworzyć właśnie swoje własne fikcyjne światy. Natomiast słuchajcie, w 1919 roku Lucy Maud Montgomery postanowiła sama na nowo przepisać i zredagować swoje własne dzienniki i pamiętniki. Dokonała odpowiedniej redakcji, dlatego że chciała po prostu kontrolować przekaz. Chciała być zapamiętana w ten bardzo konkretny sposób i sama też również w taki sposób chciała pamiętać.
Poza murami domu Lucy Maud Montgomery była jedną z najpoczytniejszych, najpopularniejszych pisarek swoich czasów. Była, słuchajcie, również jedną z nielicznych kobiet, które w tamtych czasach utrzymywały się z pisania i otrzymywały regularny dochód ze swojej twórczości. Jeździła na spotkania autorskie, rozmawiała z całymi rzeszami wielbicieli i wielbicielek. Z rzeszami swoich własnych czytelników rozmawiała o emocjach towarzyszących przy lekturze jej książek. Odpisywała, słuchajcie, na listy, ona z czułością pielęgnowała zapoczątkowaną korespondencję. Dawała wykłady, pojawiała się na licznych zjazdach, zawsze była radosna, zawsze była uśmiechnięta, nigdy nie dawała po sobie poznać swoich prawdziwych, skrzętnie skrywanych emocji. W czterech ścianach swojego domu była natomiast surową żoną pastora, była wymagającą matką, kobietą, która wymagała bardzo wiele zarówno od osób wokół siebie, jak i od siebie samej. I tak również w domu trzymała emocje na wodzy. Lubiła kontrolę i to właśnie ta kontrola pozwalała jej przetrwać te najgorsze dni. A tych najgorszych dni wcale nie było mało w jej życiu. Wewnątrz natomiast była kobietą pełną namiętności, bardzo wrażliwą, bardzo empatyczną, na wzór właśnie swoich bohaterek. Była przenikliwa, była spostrzegawcza. Często jednak milczała. Zachowywała komentarz zarówno dla siebie samej, jak i dla swoich dzienników i pamiętników. Tam, słuchajcie, każdego dnia spisywała swoje przemyślenia. Z pomiędzy kolejnych stron wylewają się, słuchajcie, potoki goryczy i rozczarowania. Pojawiają się zmartwienia i smutki. Maud zostawiała to ciepło i niewinność dla swoich heroin. Sama natomiast cierpiała w ciszy. Maud zmagała się z melancholią, zmagała się ze stanami depresyjnymi. Również z ciężką depresją i migreną. Wszystkie te stany pogłębiły się po śmierci drugiego synka. Jej własne osobiste koszmary natomiast połączyły się niejako z ciemnością, która wtedy owładnęła ówczesny świat. Wielka wojna, czyli pierwsza wojna światowa, śmierć bliskich, niepokojące wiadomości z frontu. Maud nie pozostawała obojętna względem tej sytuacji. Angażowała się nie tylko emocjonalnie, ale również politycznie. Co więcej, sama tym samym pogrążała się w coraz większym wewnętrznym terrorze, w coraz większej rozpaczy. To jednak nie wszystko, dlatego że jej wewnętrzny stan pogłębiało również postępujące zaburzenia psychiczne jej własnego męża. Ewan MacDonald mniej więcej w tym właśnie czasie oddalił się zarówno od swojej żony, jak i od dwójki pozostałych dzieci. Po prostu oddalił się od swojej rodziny. Cierpiał podobno na głęboką depresję, wpadał często w manię, także w manię na tle religijnym, wygłaszał w ogóle takie pseudo właśnie religijne kazania. Unikał zarówno obowiązków domowych, jak i rodzinnych. Wreszcie w pewnym momencie zaczął nawet narażać swoje własne życie. Z pamiętników Maud wyłania się niezwykle realistyczny, przejmujący portret po prostu nieszczęśliwego małżeństwa. Również kobiety, która szuka schronienia Zarówno w swoich książkach, jak i w samym akcie pisania. Ten właśnie obraz, ten portret Lucy Maud Montgomery wyłonił się dopiero po śmierci pisarki w 1942 roku. I nawet wyobraźcie sobie, okoliczności jej śmierci po latach nabrały tego mrocznego, tego niedopowiedzianego wymiaru. To dopiero wnuczka po latach, już w latach 2000 wyznała, że jej tak znana, tak kochana babcia cierpiała na ciężką depresję. Co więcej, brała również bardzo ciężkie, poważne leki. Podejrzewa się, że to prawdopodobnie przedawkowanie właśnie tych leków było powodem śmierci Maud. I raz jeszcze, jak widzicie, prawdę pisarka pozostawiła dla siebie i zabrała ją do grobu. Dla polskich czytelników natomiast Lucy Maud Montgomery to jest jedna z tych pisarek, które przenikają kolejne pokolenia. Cykl książek o Ani Shirley, cykl książek o Emilce ze Srebrnego Nowiu, powieści takie jak Błękitny Zamek czy Historynka, to są takie tytuły, które łączą całe generacje czytelników, w których wciąż po tych wszystkich latach odnajdujemy i my swój azyl, tę ucieczkę od codzienności. Z pewnością trudno Wam będzie tutaj uwierzyć nie tylko w to pełne bólu i ciemności osobiste życie samej Lucy Maud, ale także w fakt, że po latach niebywałej popularności twórczość Montgomery, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w jej rodzinnej Kanadzie, z biegiem lat odeszła w zapomnienie. Ba, jeszcze za życia, pod jego koniec, autorka zaczęła spotykać się z prawdziwą krytyką. Po śmierci jednak, co jest niewyobrażalne, stała się niejako, słuchajcie, literackim pariasem, a wszyscy, którzy chcieli zajmować się bliżej i poznawać jej twórczość, byli do tego po prostu zniechęcani w środowisku literackim. Wszystko to wydarzyło się z nadejściem modernizmu i nadejściem równie nowych prądów w krytyce literackiej. Z dnia na dzień książki Maud uznano za naiwne, za sentymentalne. Natomiast to pozytywne przesłanie, jakim dzieliła się przecież przez lata ze swoimi czytelnikami, uznano za ignoranckie względem prawdziwego życia. Gdyby tylko wiedzieli wtedy, jak to prawdziwe życie doświadczyło samą pisarkę. Może właśnie wtedy trochę inaczej spoglądano by na jej twórczość. Czytelnicy na szczęście na całym świecie o Maud nie zapomnieli. Co więcej, pamiętali o niej samej, o jej twórczości, o tym, jakie emocje wywoływały jej książki. Wszystko to stało się wraz z nadejściem kolejnych pokoleń, również ze zmianą prądów w krytyce literackiej. Pamiętali ją, wciąż ją pamiętają, no i oczywiście również poznają na nowo. Lucy Maud Montgomery stała się częścią tego wielkiego kanonu literackiego. Stała się częścią tej wielkiej literatury. Stała się częścią tego czytelniczego życia i tym samym również dołączyła do panteonu tych największych pisarzy i pisarek.
Powstają, słuchajcie, kolejne przekłady jej książek. Zresztą wokół nich, słuchajcie, toczą się nie lada dyskusje. Pojawiają się też kolejne edycje klasyki, jak chociażby to zjawiskowe wydanie, które mam tutaj dzisiaj właśnie obok siebie, które mi towarzyszy, a które należy do ekskluzywnej kolekcji klasyki od wydawnictwa Świat Książki. Natomiast jeżeli chodzi o pamiętniki, o dzienniki Maud, to wydaje mi się, że one otwierają te kolejne pola interpretacji dla jej fikcji właśnie. Ile Maud kryje się za postaciami Ani Shirley czy Emilki Starr? Czy Gilbert Blythe istniał naprawdę? Czyje domy, czyje salony, czyje charaktery zamykała na kartach swoich książek? Sięgając po wspomnienia Maud, wszystkie elementy układanki wskakują na swoje miejsce. Całości natomiast dopełniają kolejne ekranizacje jej powieści właśnie. Pojawiają się w filmach i serialach kolejne Anie, kolejne Anny i odpowiadają również na potrzeby tych kolejnych nadchodzących pokoleń. Przenikają zresztą do popkultury i wciąż zachwycają swoim entuzjazmem, tą bujnością wyobraźni. Te historie sprawiają, że przez ten jeden moment, kiedy sięgamy po książki Lucy Maud Montgomery, czujemy to ciepło, czujemy to dobro, które z nich wypływa. Czujemy po prostu, że wszystko będzie dobrze. I myślę, że takie właśnie wspomnienie Lucy Maud Montgomery chcielibyśmy zachować w sercu. Z pewnością i wy, kochani, w swoich sercach trzymacie piękne wspomnienia z twórczością Lucy Maud Montgomery właśnie. Koniecznie podzielcie się właśnie, która z jej książek jest tą waszą ukochaną. A ja wam, kochani, z całego serca dziękuję za waszą uwagę, za wasz czas i oczywiście zapraszam do lektury.